Zdarzyło Ci się kiedyś poczuć, że to już było? Spojrzenie, gest, obraz, dźwięk. Normalnie jakby czas się zagiął. Déjà vu. Wspomnienie przeszłości, które już się wydarzyło. Dzisiaj pochylimy się nad zjawiskiem déjà vu i z naukowego punktu widzenia, i z filozoficznego punktu widzenia. Miłego oglądania. Nazwa déjà vu oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi z języka francuskiego i dosłownie oznacza już widziane. Termin ten w sensie psychologicznym po raz pierwszy został użyty przez francuskiego filozofa Emila Boiraca, który również oczywiście zajmował się badaniem zjawisk paranormalnych. Ludzie, którzy wcześniej doświadczali tego typu odczucia, nazywali to dziwnym wspomnieniem bądź pętlą czasu. Déjà vu to bardzo subiektywne odczucie, kiedy mamy wrażenie, że sytuacja już się kiedyś wydarzyła. Z neurologicznego punktu widzenia jest to błąd. Dlatego, ponieważ jednocześnie pamięć krótkotrwała i długotrwała zbierają tą samą informację. Dzieje się to głównie w hipokampie, gdzie informacje przechodzą, przetwarzane są do pamięci długotrwałej. Jeżeli ten proces zostanie zakłócony, no niestety déjà vu może się właśnie pojawić. Na przestrzeni lat oczywiście spojrzenie na to zjawisko déjà vu zmieniało się. W XIX wieku to zjawisko było bardziej podpinane pod transcendencję, pozazmysłowość, duchowość, mistycyzm. W XX wieku już poprzez rozwój technologiczny doszliśmy do wniosku, że to zjawisko mózgowe, neurobiologiczne. W XXI wieku te dwie płaszczyzny się zakolegowały i mamy informacje z naukowego punktu widzenia, które, tak jak wcześniej powiedziałem, że déjà vu jest elementem naukowym, mózgowym, ale do tego dochodzą przeróżnego rodzaju hipotezy filozoficzne, o których zaraz będę mówił.
Jeżeli chodzi o doświadczenie tego typu zjawiska, to najczęściej występuje pomiędzy 15 rokiem a 25 rokiem życia. Wtedy, kiedy mózg jest najbardziej aktywny i najbardziej plastyczny. Czasami środki, substancje psychoaktywne mogą zwiększyć prawdopodobieństwo występowania tego zjawiska, w szczególności THC. Ale również może się pojawić przy zwiększonej ilości dopaminy w bardzo krótkim okresie czasowym. Oczywiście niestety w tym wszystkim, jak zresztą zawsze, jest pewien negatywny niuans. Niestety zjawisko déjà vu może też wiązać się z zaburzeniem, które może przeszkadzać. Déjà vu to naturalne neurobiologiczne zjawisko, które występuje zazwyczaj raz bądź kilka razy w ciągu naszego życia. Niestety, jeżeli występuje częściej niż powinno, niż przeciętnie, możemy mówić tutaj o zaburzeniu. Jego fizyczne miejsce znajduje się w płacie skroniowym i hipokampie. W sztucznych warunkach również możemy wywołać, na przykład w laboratorium pod wpływem pewnych bodźców, snów bądź wspomnień. Naukowe hipotezy są oczywiście trzy. Ja osobiście powiem Wam szczerze, że uważam, że każda z tych hipotez jest sensowna. Ale do rzeczy. Pierwsza. Mikroopóźnienie. Co to znaczy w praktyce? Gdy patrzymy na dany obiekt, czy jakiś zbiór obiektów, jedna gałka oczna odbiera informację mikro szybciej od drugiej, gdzie informacja zostaje przetransportowana z pamięci krótkotrwałej szybko do długotrwałej i dosłownie w milisekundę później druga gałka oczna odbiera informację, no i pojawia się zwarcie wtedy, gdy właśnie ta długotrwała pamięć z krótkotrwałą się dotknie, pojawia się moment. To już było. Pamięć bez kontekstu. Mózg zapamiętuje przeróżnego rodzaju bodźce, które działają na zasadzie skojarzeń. Jeżeli jesteśmy gdzieś w jakimś miejscu i dana sytuacja przeróżnego rodzaju może to być sytuacja, możemy być w parku, możemy być w kościele, możemy być w jakimś budynku, mieszkaniu, gdziekolwiek. Ale gdy Te elementy, czynniki, które wiążą się z elementem skojarzeniowym, pojawia się synchron obiektowo współrzędna, ja to tak nazywam w praktyce, może dojść do zjawiska déjà vu. Sny lub wspomnienia podprogowe. Niektóre doświadczenia, które miały miejsce nawet czasami i w snach, czyli mogą być fikcyjne, mogą wywołać efekt déjà vu. Oczywiście nie zabraknie filozoficznego spojrzenia. Także w filozofii platońskiej intuicja jest określana jako przebłysk świadomości. W sensie takim, że dusza to zjawisko, element naszej duchowości, która wie wszystko, a déjà vu to element, w którym ta informacja przebija się do świadomości. W filozofiach wschodu mówi się natomiast, że déjà vu to zjawisko typowo duchowe bądź jakaś informacja ze wcześniejszych wcieleń. W egzystencjalizmie zjawisko to jest rozpoznawane jako element poszukiwania sensu. Kiedy pragniemy znaleźć jakiś sens, to to zjawisko może się pojawić. A może to coś więcej? Może to szept duszy, że właśnie tutaj miałeś być? Dobrze, teraz wejdziemy już w czystą filozofię. Będziemy rozkminiać temat połączenia intuicji z déjà vu. Zapraszam Was do odcinka intuicji, który został już nagrany wcześniej. Jeżeli chcecie się dowiedzieć podstawowych oczywiście informacji na ten temat, to zapraszam Was do powrotu do tamtego odcinka. A teraz jedziemy z koksem. Intuicja to błyskawiczne przeczucie, które dociera z podświadomości do świadomości. Déjà vu może być momentem, w którym podświadomość przebija się do świadomości. Kiedy to mamy do czynienia z czymś znanym, co kojarzymy, ale niewyraźnym. Czujesz, że to już było, bo twój mózg daje ci reakcję, to już było. Może miało to cię czegoś nauczyć. Déjà vu jako efekt głębokiego wzorca. Mamy na pewno świadomość, że w naszym życiu zdarzają się czasem bardzo podobne sytuacje. I na przykład możemy spotykać podobnych ludzi w zachowaniu. I na przykład w sytuacji, gdy spotykamy taką samą osobę, którą wcześniej spotkaliśmy, która rezonuje z naszą nieświadomą mapą informacji, czyli intuicja, pojawia się automatycznie uczucie déjà vu.
a następnie intuicja. Pamiętajcie, sytuacja, déjà vu, intuicja. Déjà vu jako przebłysk pamięci duszy. W tradycjach duchowych oraz ezoterycznych déjà vu jest często rozumiane jako przebłysk, informacja z poprzednich wcieleń, która przebija się przez, powiedzmy, nieświadomość do podświadomości, a później do świadomości. Intuicja to język duszy. Co to znaczy w praktyce? Chodzi tutaj o to, że są pewne informacje, które wykraczają poza racjonalne, logiczne rozumowanie. W skrócie, déjà vu to moment, w którym dusza się budzi, a intuicja chce ci coś powiedzieć. Déjà vu jako sygnał z przeszłości. Niektóre teorie, np. parapsychologiczne, sugerują, że czas nie jest liniowy, a déjà vu może być przeciekiem z przeszłości. Intuicja również działa jak wyprzedzająca świadomość. Odczuwasz coś, zanim się wydarzy. Déjà vu może być momentem, w którym czas się zaciera, a intuicja łapie fragment tego, co ma się dopiero wydarzyć. Podsumowywując, déjà vu i intuicja mogą być elementem tej samej strony monety i jednej świadomej chwili, w której zaciera się czas i dusza przesyła informacje do naszej świadomości. Dylatacja czasu. Czas nie płynie równo. Zgodnie z fizyką kwantową i teorią względności musimy mieć świadomość, że czas nie płynie równo. Możemy to w bardzo prosty sposób zrozumieć. Wyobraźmy sobie sytuację, że czas może się zakrzywić, może płynąć inaczej niż sztywno, może stawać w miejscu, może się rozszerzać. W niektórych warunkach, na przykład podczas snu czy jakiejś medytacji, co oczywiście możemy zaobserwować w sytuacjach, gdy ludzie wiele lat medytują, mają wiele wiedzy, umiejętności, doświadczenia w tych sprawach, to podczas medytacji mogą stracić poczucie czasu. Robiąc coś godzinę, mogą mieć wrażenie, że robią to 5 minut. W praktyce oznacza to to, że świadomość może się poruszać niesztywno względem czasu. I wtedy właśnie déjà vu może się pojawić, może być momentem, w którym to informacja, która jeszcze się stricte nie wydarzyła w rzeczywistości, przeleciała do naszego mózgu i dotknęła świadomości.
Intuicja, dostęp do nieliniowej informacji. Intuicja to zdolność do przeskoku logicznych barier. Można zrozumieć ją jako wewnętrznego nawigatora, który może odbierać informacje z poziomu zupełnie innych poziomów świadomości niż świadomość. Może mieć dostęp do właśnie bardzo dużej dozy informacji. Niektórzy mogą mieć przekonanie, że jest to Bóg, Wszechświat, Stwórca, Absolut. I musimy też mieć świadomość, że na tych niektórych poziomach tej świadomości, czy też może bardziej stricte podświadomości, czas może zupełnie inaczej funkcjonować, co w bardzo prosty sposób możemy zauważyć podczas choćby snu. I jeśli podświadomość ma dostęp do tego typu informacji, może przewidzieć przyszłość. I możemy tutaj mówić przykładowo o jakichś proroctwach, jasnowictwach, chociaż z tym drugim miałbym większą sceptyczność co do uwierzenia w to. Ale nie neguję, że jest to niemożliwe. Możemy również rozpoznać wzorzec przed materializacją, uruchomić uczucie déjà vu, czyli właśnie to już było, ale nie w tu i teraz, a może za 5 czy 10 lat. Wiemy, brzmi to absurdalnie, ale jest taka możliwość. Déjà vu jako zjawisko styku czasów. Wyobraźmy sobie sytuację, że mamy dwie linie. Jedna linia jest delikatnie przesunięta w lewo, czyli w przeszłość, a druga niżej, równolegle, jest przesunięta bardziej w prawo, czyli w przyszłość. Ale mają wspólny środek, czyli połączone są w jakiś sposób, być może właśnie w podświadomy. I w sytuacji, gdy na drugiej linii czasowej, czyli na tej, gdzie już mamy więcej przeszłości, sytuacja, która się wydarzyła, mogła być przesunięta informacja do przeszłości, czyli do tej linii, której jest ta przeszłość i no właśnie, informacja z przyszłości przyjdzie do nas w tu i teraz. No widzicie, może być naprawdę ciekawie. Rzeczywistość, w której czas jest miękki. Rzeczywistość jest miękka, jest płynna, nie jest sztywna, a déjà vu to echo tego, co dusza już wie. Poetyckie podsumowanie. Intuicja to podróż między wymiarami. Déjà vu to ślad na tafli świadomości. Dylatacja czasu otwiera szparę pomiędzy tym, co było, a tym, co jest. Może déjà vu pojawia się wtedy, gdy zatrzymuje się czas. Tam, gdzie intuicja styka się z rzeczywistością. Tam, gdzie dusza rozpoznaje coś, czego rozum jeszcze nie rozumie. Ogólnie powiem wam tak, z własnych przemyśleń odnośnie tego właśnie tematu, jakby nie było. Osobiście uważam, że zaufanie temu wewnętrznemu głosowi na pewno wam nie zaszkodzi. Jeżeli macie takie odczucia intuicyjne, ufajcie, bo to wasza wewnętrzna mądrość, która daje wam sygnały. A ty kiedy ostatnio miałeś déjà vu? A może to nie przypadek? Dzisiaj to wszystko. Informacje dzisiaj były bardzo obszerne. Dotknąłem płaszczyzny filozoficznej, kwantowej. Podobało wam się chyba, mam taką nadzieję, że wasza wiedza się poszerzyła, a tym samym wasza świadomość się poszerzyła. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Zostawiajcie, lajkujcie, komentujcie, bo temat był naprawdę szeroki i w pewien sposób powinno wam się pojawić masę pytań odnośnie czy to fizyki kwantowej, czy to intuicji, czy to déjà vu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.